Cześć, mam na imię Piotr i od niedawna użytkuję Seata Ibizę trzy z roku dwa tysiące piątego. Samochód wyposażony jest w najlepszy silnik diesla, jaki do niedawna wyszedł, a jest nim jeden dziewięć S D I, który jest prawdziwym majstersztykiem Volkswagena. Jest to silnik, który był produkowany w latach dwa tysiące dwa do dwa tysiące pięć, w czasach, kiedy solidność i trwałość była na pierwszym miejscu. Silnik ten posiada sześćdziesiąt cztery konie mechaniczne i rozwija sto trzydzieści trzy niutonometry, co pozwala osiągnąć sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. W tym samochodzie nie znajdziemy żadnych turbin, żadnych pompowtrysków, ani żadnych kół dwumasowych. Jest to zwykły wolnosący diesel na pompie rotacyjnej, bardzo tani w obsłudze i praktycznie bezawaryjny.
Chciałem Wam teraz przedstawić, jak samochód wygląda w środku. Może na początku wspomnę, jest to wersja Fresh, a różniła się tym od innych, że miała kokpit, część kokpitu ma barwę błękitną i tutaj to widać, oraz boczki w siedzeniach błękitne. Zobaczcie sobie tu wszystko, plastik, to też jest plastik, to też, tu. Cały kokpit również jest w plastiku. Teraz powiem kilka słów tutaj o desce rozdzielczej. Tutaj mamy przycisk świateł awaryjnych, podgrzewanie tylnej szyby. Tu mamy airbag, włączenie lub wyłączenie. Ja to mam tutaj. Mhm, kluczykiem normalnie przekręcam tu na off i poduszki powietrzne mam wyłączone. W bogatszych wersjach tutaj był na kubeczek taki uchwyt, jednak tutaj tego nie ma. Radio nieoryginalne, Pioniera. Mhm, tym przyciskiem włączam klimatyzację i tym również ją wyłączam. Tutaj jest regulacja temperatury, regulacja mocy nawiewu oraz kierunku. Samochód wyszedł bez podłokietnika, jednak ja po kupnie zamontowałem go i on wygląda tak. O, dosyć duży. Teraz może powiem o schowkach. Ma dosyć dużo schowków ten samochód. Pierwszy to jest ten. Nie jest on jakiś wielce pokaźny, ale jakaś książka duża się zmieści. Drugi schowek jest pod siedzeniami pasażera. Tutaj. I tu też można schować jakieś różne rzeczy. Trzeci schowki to są w drzwiach. Jednak dużo tutaj się nie zmieści, powiem szczerze. Woda półlitrowa się zmieści. I tutaj również. Chciałem jeszcze powiedzieć, że jeszcze mam jeden schowek. Tutaj, mianowicie. O, pokażę wam. O, jeszcze taki fajny schowek. Czyli ogólnie samochód jest dość bogaty w schowki.
Yy, z takich bajerów to on praktycznie nic nie ma. Yy, ogólnie można powiedzieć, że ten samochód to jest prosta wersja. Nic praktycznie nie ma, dobrze ta klimatyzacja jest, elektryczne szyby tylko w przodzie. No i praktycznie no, samochodzik bardzo prosty, zbudowany. Po wyglądzie można się spodziewać, że w środku no, może wyglądać naprawdę bardzo fajnie. No ogólnie jest solidnie wykończony, ładnie, zgrabnie, no ale ogólnie e, jakość elementów, no i też, że to wszystko plastiku, no to no, na pewno nie mm, przyciąga każdego z potencjalnych kupców. Miejsca w tyle jest dosyć dużo, jak w tak małym samochodzie. Tu zobaczcie, mam metr siedemdziesiąt, no nie jestem za wysoki, ale tutaj na pięć palców zdecydowanie jest miejsca, nawet będzie na więcej. Czyli dla takiej osoby, co ma metr osiemdziesiąt, metr osiemdziesiąt pięć, będzie miała na pewno na pięć palców. To jest dużo. Yy, tutaj jest fajne obicie yy, siedzeń tylnych, takie jakby skórkowe. Tu jest o miejsce na pierdółki, ale tylko w jednym miejscu. Już tutaj za kierowcą o tym nie pomyśleli. Yy, co tu jeszcze powiedzieć? No tu jest korbotronik. Nic ciekawego. Tu mam głośniczki w drzwiach. Tutaj prawdopodobnie to też są głośniczki. Więc są dwa głośniki również w tyle. Nie ma tutaj żadnych podłokietników. To tylko jest wygodne siedzenie w tyle. I praktycznie nic więcej tutaj nie ma. Bardzo prosty samochodzik.
Samochód posiada układ hamulcowy tarczowo-bębnowy. W przodzie są tarcze, za to w tyle hamują bębny. Bagażnik posiada około dwieście sześćdziesiąt litrów pojemności. Przy rozłożonych siedzeniach pojemność bagażnika zwiększa się do tysiąca pięćdziesięciu litrów. Niewątpliwą wadą tej części auta jest to, iż mata, którą zasłania koło zapasowe, jest bardzo miękka. W tej klasie auta powinna być obita plastikiem. Z kolejnych ciekawostek samochód posiada elektrohydrauliczny system wspomagania układu kierowniczego, dzięki czemu nie posiada żadnego zbiorniczka układu wspomagania. System ten pozwala na ograniczenie zużycia paliwa do zero przecinek trzy litra na sto kilometrów i zmniejsza zużycie dwutlenku węgla o siedem gram na kilometr. A teraz czas na ciekawostki. Samochód wyposażony jest w tak zwany zawór odpowietrzający, który umieszczony jest przy wlewie paliwa, za pomocą którego można wlać około dziesięć do dwunastu litrów paliwa, dzięki czemu zbiornik, który posiada czterdzieści pięć litrów, może mieć nawet i sześćdziesiąt litrów, dzięki czemu potrafi przejechać na zbiorniku około tysiąca dwustu do tysiąca czterystu kilometrów. Typową wadą tych samochodów jest rdza. Rdza szczególnie wychodzi na słupkach środkowych i na słupkach tylnych pod obudową plastiku, właśnie w tym miejscu, gdzie pokazuję.
Przy kupnie samochodu warto to sprawdzić. To jest prawie pewnik, w każdych samochodach to wychodzi. Najlepiej to wszystko wyciągnąć i pokazać lakiernikowi, to nie jest wielki koszt, a warto to zrobić. Pod plastikami lubi po prostu latami sól się kumulować i to po prostu wszystko zżera. Tak samo sytuacja wygląda na słupkach środkowych. Też w podobnym miejscu jak na słupku tylnym. Po prostu tutaj trzeba to wszystko odkręcić, sprawdzić, no i zabezpieczyć. Jeszcze jedna ciekawostka. Chcę Wam teraz pokazać, jak wygląda tarcza sprzęgłowa po przebiegu sto sześćdziesięciu tysięcy kilometrów. Jest to oryginalna tarcza, jaka była zamontowana w tym samochodzie. Właśnie to widać. Ta tarcza wytrzymała sto sześćdziesiąt tysięcy, pewnie by jeszcze trochę wytrzymała. Jednak musiałem ją wymienić, bo już perfidnie mi samochód brał, yy, przy końcu biegu, przy końcu sprzęgła. To już bardzo kiepsko to było. Już się powoli tarcza ślizgała. Ale tutaj naj-, największa ciekawość to jest to. Zobaczcie tą pompę wody. To jest pompa wody. Słuchajcie, jak kupiłem samochód, to mi właściciel powiedział, niech pan nie wymienia rozrządu, jest bardzo dobry. Teraz spójrzcie na zdjęcie. Co tam widzicie? Tam jest cyferka zero cztery. Czy wyobrażacie, że te, ta pompa wody to jest oryginalna pompa, która została założona w nowym samochodzie, wytrzymała sto sześćdziesiąt tysięcy przebiegu.
I tak na razie jedziemy osiemdziesiąt na godzinę. Słychać w tym samochodzie jednak duży pogłos. Nie jest jakoś za bardzo komfortowo. To nie jest samochód wyciszony. Samochodem tym jeździ się naprawdę wygodnie. Ja nie czuję jakiegoś większego dyskomfortu. Nie odczuwam nic takiego w stosunku do samochodów klasy premium. Na pewno jeździ się inaczej. Na pewno to nie jest jakieś mega wyposażenie. Ale naprawdę w trasie samochodzik jest naprawdę bardzo fajny. Przyspiesza się naprawdę nie tak źle. I nawet te sześćdziesiąt cztery konie to kurczę rekompensuje to wszystko to, że jest samochodem praktycznie bezawaryjnym i bardzo tanim w eksploatacji. Moi drodzy, teraz Wam przedstawię spalanie tych samochodów. Podzielę tutaj zasadniczo te samochody na dwie grupy. Na samochody z klimatyzacją i na samochody bez klimatyzacji. Ja Wam jeszcze nie powiedziałem wszystkiego. Ja posiadam jeszcze drugi samochód też z tym silnikiem, tylko bez klimatyzacji. W tych samochodach spalanie nie przekroczy się pięciu litrów na sto kilometrów. Na dalekich trasach przy oszczędnej jeździe można zejść do czterech litrów, cztery jeden, cztery dwa, nawet trzy dziewięć w tych granicach. Przy normalnej jeździe dziewięćdziesiąt sto na godzinę, sto dziesięć to jest cztery i pół litra. Yy, zimą samochód pali idealnie pięć litrów. W przypadku tego samochodu Spalanie jest troszeczkę większe, ponieważ klimatyzacja dosyć mocno działa na silnik, który no, ma bardzo mało koni. Dlatego spalanie latem tego samochodu to jest równe pięć litrów. Nie wiem, ile ten samochód spala zimą, bo jeszcze nie testowałem tego auta. Może teraz wspomnę o obsłudze. Powiem Wam, ile tak średnio kosztują części do tego samochodu. Na przykład kompletny rozrząd dobrej firmy kosztuje około sześćset złotych, a jeżeli, jeżeli pompę wody weźmiecie trochę lepszą, kosztuje razem siedemset złotych. Sprzęgło z łożyskiem i z blachą kosztuje około czterysta pięćdziesiąt złotych firmy Luk. Przedni zderzak na przykład, jeśli byście, byście chcieli wymienić, albo byście mieli stłuczony, kosztuje około dwieście do trzystu złotych. Lampy kosztują do tego auta, można w internecie znaleźć komplet za trzysta złotych, więc naprawdę tanio. Tylni zderzak sto pięćdziesiąt do dwieście złotych. Tarcze hamulcowe do przodu, no to normalna cena około dwieście pięćdziesiąt złotych, trzysta T R W. To ceny już zbliżone jak innych aut. Czyli ogólnie części są naprawdę bardzo tanie, porównywalne do wersji benzynowych. To ja Wam bardzo gorąco polecam ten samochód.
Na koniec filmu chcę podsumować ten samochód, obiektywnie oceniając jego walory. Zacznę najpierw od zalet. Silnik S D I to sprawdzona technologia. Tani w eksploatacji, spala bardzo małą ilość oleju napędowego. Jest pozbawiony tego, co nowoczesne diesle są naszpikowane. Nie posiada turbiny, koła dwumasowego, pompowtrysków, E G R-u, filtra cząstek stałych, przez co jest bardzo tani w obsłudze. Oraz co najważniejsze, jest bardzo trwały, dzięki czemu jest praktycznie bezawaryjny. Przejdę teraz do wad. W tych samochodach jest niska kultura pracy silnika. Samochód w środku przy dużych prędkościach jest bardzo głośny, przez to, że praca silnika przypomina dosłownie niezniszczalne silniki Mercedesa, które kulturą pracy nie grzeszyły. Słaba dynamika jazdy. W Seatach i Ibizach dużo części zawieszenia zbudowana jest z elementów gumowych, przez co na polskich drogach ulegają częstym awariom, średnio raz na rok, dwa. Częste awarie wspomagania elektryczno-hydraulicznego, średnio raz na sto tysięcy kilometrów. Obiektywnie rzecz ujmując, samochód posiada więcej wad niż zalet. Wszystko zależy, jaki cel ma spełniać samochód dla kogoś. Ja osobiście uważam, że jest to idealne auto na dalekie trasy, na dojazdy do pracy, jako drugie auto w rodzinie oraz dla osób, które chcą rozpocząć przygodę z dieslem i się nie rozczarować. Osobiście innego auta sobie nie wyobrażam i serdecznie wszystkim gorąco polecam. Na koniec wielkie podziękowania, że dotrwaliście do końca filmu. Mam nadzieję, że film się Wam podobał i na wszystkie Wasze sugestie odpowiedziałem. Pozdrawiam Was serdecznie, cześć.